Kochani, tu jest mój żołnierz. Niosę znicz. O, nie wiem. Ktoś się chyba interesuje wreszcie. Tulipany są zasadzone. Ale nie wziąłem. Cześć. Tak, ktoś posadził. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Macie tutaj. Tu szkoła podobnież to zrobiła. Ta szkoła pamięta. No dobrze, po moich interwencjach, pisaniu do prezydenta Rzeczpospolitej zrobił się ruch, a tak przez tyle lat nikt nie interesował się. Wstyd. Tu się zmieści czy nie? Nie zmieści się. Niestety będzie poza. Trudno się mówi. Coś się założy. Dobra.